O kurde. Widzę, że przyniosłeś broń. No, przylecimy do Los Santos i zabijemy rodzinę Michaela. Nie wiem, czy Michael jest, ale myślę, że chyba tak. O kurde, powiedział nasza koza. Nie mogę dopuścić do takiego zamachu. Idziemy szybko wypłacić pieniądze i szukać idealnego samochodu, znaczy suwa, ponieważ czerwonego, a jak nie będzie, to po prostu przemalujemy. Bo z jakiegoś powodu od jakiegoś czasu puści jakieś zasady typu możesz używać tylko czerwonego suwa jako pojazd, który może się poruszać po Los Santos. Dobra. Szybko, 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 szybko. Nawet jeżeli bankomat by się znajdował na drugim miejscu. Mimo tego, że mam milion karmy, mogłem wydać jako złotówki. No to nic to nie zmienia, ale musimy mieć jakieś pieniądze. Dobra, dziękuję za ten pojazd. Przemaluję później, gdy już będziemy na miejscu. Blisko. No. A co myślałeś, że będę trąbił na wszystkich? Szybko. Szybko, szybko, szybko. Nie ma czasu. Nawet nie próbuję przyjechać, to może mnie tylko spowolnić. Nie wiem, czy to ma jakiś sens, ale okej. Dobra, niestety już nie, tutaj nie, z jakiegoś powodu nie spojrzę. Już trochę są bliżej, więc jak oni na mnie spojrzą, to skończę jakieś zabójstwo. Oni pojechali inną stroną, więc teraz naprawdę mogę przemalowywać.
Dobra, już mam przemalowane. Gdzie jesteście? Jimmy, Tracy, gdzie jesteście? Może na dole. Ale mam nadzieję, że szybko znajdę. Nie wiem, co to za bilety. Gdzie jesteście?
Who wants more? I'm totally full, and I think the kind thing to do is stop Jimmy from eating anything else.
Nie no, już się zgubili. O! Już. Dobra, biorę was. Niestety już musimy opuszczać Los Santos. Fajnie, gdybyśmy mogli zjeść ciasteczka, ale już nie możemy. Mimo tego, że wykorzystałaś do zrobienia. Dobra, jesteśmy na miejscu. Oj, o mało by była kraksa. Nie wiem, czemu nie ma samochodów, ale nie wiem. Czemu to tak występuje? Dobra, rozwalamy belkę. Dobra, lecimy do następny przystanek Sangora. Kilka godzin później już jesteśmy na miejscu. Dolny Google Maps znowu prowadzi mnie trochę inaczej. I zamiast prowadzić skrótami, to robi co chce. Ok, kogoś uderzyłem. No dobra, jedźmy, jedźmy, jedźmy. Nawet jeżeli sam wieczorem. Dobra, jedziemy, jedziemy, nawet jeżeli Sangora była takim sobie miastem. Dobra, wóz Amionu, niestety już nie ma czasu na... <clears throat> Dobra, już jesteście na miejscu. Dobra, już oni wysiedli i mogę uciekać.
Pisze wzgórze. No, ciekawe te wzgórze. Kolejny hydrant do rozwalenia. O Jezu. Ostatecznie też ty jesteś kopnięta.